Trawnik jest jednym z najbardziej wymagających żywych elementów w naszych ogrodach. W tym filmie pokażę Ci, jak krok po kroku zadbać o trawnik po zimie, żeby w następnych miesiącach wyglądał pięknie i zdrowo. A ponieważ szewc bez butów chodzi, u mnie jest jak jest, nigdy nie ma czasu, żeby go doprowadzić do e, tego, żeby wyglądał ładnie, to mam nadzieję, że i tak ten film będzie dla Was przydatny i będziecie wiedzieli, co zrobić z Waszym trawnikiem, żeby Was cieszył. Miłego oglądania. Spośród wielu zielonych elementów, które znajdują się w naszym ogrodzie, to murawa wpływa na ogólną estetykę całego założenia ogrodowego. Trawniki, nie ma co tego ukrywać, są najbardziej wymagającym zielonym, żywym elementem zagospodarowania przestrzeni wokół domu. Pielęgnacja trawników nie opiera się tylko na koszeniu i podlewaniu, ale również na szeregu różnych zabiegów pielęgnacyjnych, które wpływają na kondycję trawnika. Tym jednym z najważniejszych zabiegów pielęgnacyjnych jest wiosenne przygotowanie porządki i regeneracja trawnika po zimie. Pierwszym krokiem w wiosennej pielęgnacji trawnika jest jego posprzątanie z gałęzi, liści czy kamieni. A jeżeli mamy zwierzęta, to musimy również posprzątać to, co one zostawiły. Kolejnym krokiem wiosennej pielęgnacji trawnika jest jego skoszenie. Już pewnie po zimie zdążył trochę urosnąć, dlatego do przeprowadzenia kolejnych zabiegów pielęgnacyjnych musimy go krótko skosić. Jeżeli nasza kosiarka jest bez kosza, to wszystkie ścięte kawałki trawy należy zgrabić. Po koszeniu zabieramy się za krawędziowanie brzegów trawnika. Krawędziujemy wtedy, gdy nie mamy obrzeża, czyli na styku rabat oraz trawnika, ale również warto wykonać ten zabieg przy krawężnikach, które mamy w ogrodzie, przy betonowych, plastikowych, drewnianych, kamiennych czy jakichkolwiek innych. Zabieg warto wykonywać za pomocą szpadla do krawędziowania, którego ja nie mogłam znaleźć, dlatego wykonuję ten zabieg za pomocą zwykłego, długiego, ostrego szpadla. Krawędziowanie zapobiega przerastaniu się trawy na rabaty, ale również narastania, przerastania kęp trawy na krawężniki obrzeża, a czasem na kostkę brukową. Kolejnym krokiem wiosennej pielęgnacji trawnika jest usunięcie chwastów, jeżeli nam one oczywiście przeszkadzają. Chwasty usuwamy za pomocą specjalnego narzędzia do wycinania chwastów lub za pomocą noża. Na naszych trawnikach potrafią rosnąć rośliny, które po wertykulacji, po ponacinaniu potrafią się rozrastać i rozmnażać, dlatego takie chwasty warto wyciąć, pozbyć się tego z trawnika, zanim przeprowadzimy kolejne zabiegi pielęgnacyjne. Kolejnym krokiem wiosennej pielęgnacji trawnika jest wertykulacja. Wertykulacja jest zabiegiem pionowego nacinania Darni na odpowiednią głębokość. Nacinamy próchnicę powierzchniową, potocznie nazywaną filcem, oraz zwiększamy dzięki temu możliwość dopływu powietrza, wody oraz składników pokarmowych do strefy korzeniowej. Czym jest wcześniej wspomniany filc? Jest to nagromadzenie się suchych, starych kawałków trawy na powierzchni ziemi. Gatunki i odmiany traw wchodzących w skład mieszanki gazonowej rosną w formie kęp. Wykonując wertykulację, nacinamy takie kępy i dzięki temu trawa lepiej się rozrasta, zagęszcza. Wertykulację możemy wykonywać za pomocą specjalnych ręcznych wertykulatorów. Są to ostro zakończone grabie, ale wykonywanie pracy takim narzędziem jest bardzo praco- i czasochłonne. Do małych trawników idealnie się sprawdzą wertykulatory elektryczne. Przy ogromnych powierzchniach trawników warto zainwestować w wertykulator spalinowy. Wertykulację możemy wykonywać z koszem, jak i bez. I tak trawnik musimy po wertykulacji dobrze wygrabić. Są trzy szkoły przeprowadzania wertykulacji trawnika. Szkoła wertykulacji wiosennej, wertykulacji jesiennej oraz płytkiej wertykulacji wiosennej i jesiennej. Który zabieg kiedy wykonać? To zależy od kondycji naszego trawnika. Wczesnowiosenna, głęboka wertykulacja wymaga dłuższego czasu oczekiwania na regenerację trawnika po takim zabiegu. Wertykulacja przeprowadzana jesienią zapewnia nam już przygotowany trawnik na wiosnę. Jesienią mamy dobrze nagrzaną ziemię oraz wilgotną, dzięki czemu trawa ponacinana podczas wertykulacji szybciej, lepiej się rozrasta i zagęszcza. Natomiast płytka wertykulacja wiosenna i jesienna oczyszcza trawnik z filcu i delikatnie go nacina. Przy takich wiosennych i jesiennych wertykulacjach należy wykonać Koniecznie należy wykonać kolejne zabiegi, jakimi są areacja i piaskowanie. Trawnik wertykulowany wiosną wygląda w taki sposób. Musimy uzbroić się w cierpliwość i czekać, aż się ładnie zagęści. Zabieg wertykulacji należy wykonać dwukrotnie. Musimy przejeżdżać wertykulatorem tak, by dany fragment trawnika był przejechany wertykulatorem dwukrotnie w dwóch różnych kierunkach. Po przeprowadzonej wertykulacji musimy jeszcze trawnik wygrabić, wyczesać z wyczesanego filcu. Jeżeli wykonujemy płytką wertykulację, to kolejnym zabiegiem pielęgnacyjnym trawnika będzie areacja, czyli nakłuwanie trawnika za pomocą na przykład walca z taką nakładką z kolcami lub za pomocą wideł lub nakładek na buty z kolcami. Zabieg areacji napowietrza ziemię w okolicach systemu korzeniowego. Dzięki temu wszelkie składniki odżywcze, powietrze i woda lepiej docierają do okolic systemu korzeniowego. Po nakłuciu ziemi musimy wykonać piaskowanie, czyli rozsypanie na powierzchni trawnika drobnoziarnistego piasku. Zabieg piaskowania wpływa pozytywnie na strukturę gleby, zapewnia odpowiedni przepływ wody oraz powietrza, a dzięki temu Trawnik lepiej, szybciej rośnie. Piaskowanie i areacja również zapobiega powstawaniu mchu na naszych trawnikach. Jeżeli mamy duży trawnik, to najlepiej taki zabieg wykonywać za pomocą siewnika. Na trawnik o powierzchni około stu metrów kwadratowych potrzebujemy około czterystu kilogramów piasku. Kolejnymi zabiegami pielęgnacyjnymi jest dosiewka i sypanie nawozu. Tu kolejność wykonania tych czynności nie ma specjalnego, większego znaczenia. Nawozy do trawników wybierajmy wieloskładnikowe. Taki nawóz będzie idealnym startowym kopniakiem dla trawnika, by rósł pięknie, szybko, zdrowo. Nawozy najlepiej rozprowadzać po trawniku za pomocą siewnika. Tak wygląda trawnik nawożony z ręki. Następnie zabieramy się za dosiewkę. Dosiewajmy takimi samymi nasionami traw, jakimi był wysiewany cały trawnik. Nie chcemy, żeby dosypywany, dosiewany placek był innego koloru, innej grubości i po prostu się odróżniał od całego trawnika. Do nasion możemy dodać trochę piasku, dzięki temu będzie nam łatwiej równomiernie dosiać trawę. By nasiona nie były wydziobane przez ptaki, wywiane przez wiatr lub przesuszone od słońca, należy je przysypać cienką warstwą ziemi kompostowej lub torfu. Kolejnym bardzo ważnym zabiegiem wiosennej pielęgnacji trawnika jest jego wałowanie. Wałujemy trawnik po to, by wyrównać wszelkie nierówności powstałe od żerowania kretów pod trawnikiem, dżownic czy innych, które powodują, że nasz trawnik z czasem, z biegiem lat zaczyna robić się nierówny. Przez wałowanie dociśniemy również warstwę torfu, którym przysypaliśmy nasiona. Miejsca, w których robiliśmy dosiewkę, należy porządnie zlać wodą. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny. Miłego dnia Wam życzę, przyjemnej pracy w ogrodach. Pozdrawiam!